Hej, hej! Przed Wami dosyć mocna w odbiorze książka, którą napisał pan Phil Elwood, Jak doradzałem dyktatorom. Książkę dostałam do recenzji od wydawnictwa Filia na Faktach, a jej premiera była dwunastego marzec dwa tysiące dwudziestego piątego. I na początku mam dla Was cytat. Rób wszystko, co poprosimy. I rób to z uśmiechem, nawet jeśli to nie wchodzi w zakres Twoich obowiązków, nawet jeśli to dziwaczne. Słuchajcie, to niebywałe, jak wpływowe kontakty potrafią jednemu ułożyć przyszłość, a drugim po prostu ją zniszczyć. Ta książka jest idealnym dowodem na to, że niektórzy ludzie potrafią manipulować innymi. To opowieść o człowieku, który szastał słowami na prawo i lewo, by wybronić największych kłamców. W tej opowieści opartej na faktach liczą się grube pieniądze, dobra zabawa i umiejętności wybrnięcia z każdej sytuacji. Pomimo ludzi wysoko ustawionych w hierarchii, zawsze znalazł się taki, który szantażem potrafił go złamać. Wystarczyło sprawdzić życie na takim sekretnym poziomie i już w razie czego mieliśmy gotowego sojusznika, aby ino to, co ukrywa, nie wyszło na światło dzienne. Mamy tutaj wymienionych sławnych ludzi, skąpanych w różnych ciemnych częściach życia, którzy leczyli się u naszej postaci. Nie trudno się domyślić, że nie chodziło tutaj o chorobowe diagnozy. Praca tej osoby była niezwykle niebezpieczna, gdyż mogła się odbić na całym jego życiu. By dokładnie przyjrzeć się temu, co takiego robił, zaczniemy od pojawiania się policji w jego domu, a następnie do przejścia na czas wsteczny, kiedy no, to dopiero poznawał sztukę życia. To, czym się zajmował, zawsze musiało być ściśle tajne, gdyż y, jakakolwiek wpadka z jego strony ważyłaby losy nie tylko jego samego. No, muszę powiedzieć Wam, że w wyższej hierarchii polityki ta prawda była bardzo przeciwstawna do czynów. Ogólnie to nawet chcę polecić tę książkę każdemu, komu się wydaje, że istnieje sprawiedliwość na świecie, komu się wydaje. Którzy są przekonani, że politycy tylko chcą naszego dobra, albo którzy zwyczajnie chcą wiedzieć, jak wygląda prawda od ich strony. Tylko uprzedzam, że zagrania psychologiczne mogą być nieco trudniejsze w odbiorze, nie tylko ze względu na to, jakie są, ale do czego mają doprowadzić. Ach, no szczerze Wam przyznam, że chciałoby się odnieść do tej treści z mojej własnej, prywatnej strony, ale właśnie z uwagi na to, co tutaj przeczytałam, niestety nie mogę się w tym temacie wypowiedzieć. Jak to mówią, prawda i kij ma dwa końce, aczkolwiek ja jestem pośrodku. Więc pozwólcie, że sami odkryjecie, o jakie przekręty chodziło, o co tutaj było, w jaki sposób je leczył, jak pomagał im wybronić się w każdej kategorii, gdzie oni wierzyli w te kłamstwa tak mocno, byli o tym przekonani, nawet znajdowali dowody na to, żeby potwierdzić te wszystkie rzeczy, które mieli powiedzieć.
gdzie wiecie, że było zupełnie inaczej. Także niesamowita, mocna i naprawdę godna uwagi. Jeśli macie nad nią ochotę, to tylko uprzedzam, że wywoła Was bardzo dużo myśli, bardzo dużo i następnym razem, jak włączycie telewizor i spojrzycie na dziennik, na tych polityków, to dwa razy zastanowicie się, czy faktycznie ciało mówi to samo, co usta, nie wspominając o oczach. <laughs> Także trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, pa, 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 pa.